Tak. Ale co, nie ma tu komu zagrać, kurwa. Teraz dał. O, kurwa. Jest! Topor, widziałeś? Mówię, że topor strzeli pierwszą? Mówię, że topor pierdolnie pierwszą? Bardzo ładnie, tak. Brawo, topor!
Kurwa, topór!
Dobrze, topór! Jeszcze jedną!
Kurwa, ciasno! Jesteśmy w obronie ciasno!
Dobrze, dobrze, dobrze. Tak wyliczył sobie. Tak wyliczył sobie piłkę. Tak mur wyliczył.
Znowu widzisz?